21 września w Chorzowskim Centrum Kultury miała miejsce inauguracja sezonu kulturalnego 2013/2014. Z tej okazji na deskach ChCK-u premierowo zaprezentowano spektakl Wspomnienie z Przedmieścia w wykonaniu Reduty Śląskiej.
To jak gdyby dzisiaj jest trzy w jednym, że Reduta obchodzi swoje 80-lecie i Reduta dzisiaj na deskach już Chorzowskiego Centrum Kultury, czy na tych samych deskach, do których wraca z okresu przedwojennego, bo tu rozpoczynała w 1934, a w ogóle w 1933 prezentuje już drugą premierę. Po słynnej Uliance, czyli tragedia prześlicznej Ulianki i dojrzałego Edmunda, dzisiaj na bazie wodewilu przedwojennego Królowa Przedmieścia, Wspomnienie z Przedmieścia reżysera Piotra Janiszewskiego.
Zostałam postawiona przed faktem, zmobilizowano mnie, żebym reaktywowała Redutę. W najśmielszych przypuszczeniach nie liczyłam na to, że taki to będzie miał obraz. Jeden telefon wystarczył do 12 staruszków redutowców, którzy zjawili się jak jeden mąż. A młodzież to jest mój wielki dar, który otrzymałam, bo w większości to są moi wychowankowie. Najstarszy aktor ma 87 lat, najmłodsza 16. Jesteśmy jedną rodzinką.
Dzisiaj jest wielkie święto wszystkich redutowców, tych, którzy zaczynali trochę dawniej, bo przecież Reduta ma dzisiaj 80 lat, a najstarsi członkowie jeszcze urodzili się trochę, trochę dawniej. I to jest ich wielki dzień, wielkie święto, a my się cieszymy tak bardzo, że premiera przedstawienia przygotowanego przez Redutę Śląską zbiega się z uroczystością wspaniałą w Chorzowskim Centrum Kultury z inauguracją roku artystycznego.
Tuż przed premierą zespół Reduty Śląskiej uhonorowany został medalem imienia Teodora Kalidego. Ten amatorski teatr działał od 1933 roku, rozsławiając Chorzów. Około 20 lat temu zniknął, ale w tym roku został reaktywowany i 23 lutego w Chorzowskim Centrum Kultury pokazał swoją pierwszą premierę.
Ona jest źródłem wszelkiego złego. Wszyscy dla niej głowy tracą. Ja <laughs> sam o tym wiem najlepiej.
Skoro Chorzowskie Centrum Kultury jest chyba największą i taką najprężniejszą instytucją kultury działającą w centrum miasta, zwyczajowo tutaj rozpoczynamy sezon kulturalny. To zawsze mówię, wtedy, kiedy przyroda zaczyna się uspokajać, wyciszać, wszyscy wracają z urlopu, czas do HCK-u i dzisiaj tradycyjnie spotykamy się na inauguracji. Myślę, że roku bogatego w wydarzenia. Czeka nas wiele, wiele, wiele ciekawych wydarzeń.
Jeżeli chodzi o poprzeczkę w szerokim rozumianym repertuarze w nadchodzącym sezonie, to ja uważam nieskromnie, że ona jest postawiona na tym samym poziomie, na pewno nie jest wiele niższa. Repertuar jest bardzo szeroki, Są i lekkie komedie, jest i kabaret, na przykład Grupa Mozarta, jest wiele znakomitych nazwisk. Zapraszamy do Starochorzowskiego Domu Kultury, no i do Galerii MM, gdzie w najbliższym miesiącu kolejna wystawa jesienna Stowarzyszenia Chorzowskich Artystów Plastyków.
Serdecznie zapraszamy do Chorzowskiego Centrum Kultury. Pełen program artystyczny można znaleźć na stronie www.chck.pl.
Ciężkiej pracy przy warsztacie mijać trudno dzień po dniu. Hulać można po wypłacie, jeden dzień w tygodniu.